Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich na naszej porannej rozgrzewce Best Brain, rozgrzewce mózgu Best Brain. Będziemy rozgrzewali nasz mózg. Mam nadzieję, że jesteście ze mną albo się zaraz podłączycie. To ćwiczenie wymaga, które dzisiaj zrobimy, będzie inne ćwiczenie niż, niż te, które robiliśmy dotychczas. Chciałem znaleźć coś ciekawego, coś nowego, coś, co już używaliśmy, szczególnie w przypadku zajęć dla dorosłych neurobiku, ale to jest fajne ćwiczenie rozgrzewające nasz umysł, czyli wchodzące w trochę inny moment, inny efekt flow, jak to mówią, czyli wejście w wir pracy, w wir zadań, ale w inny sposób, tak żeby nasz mózg się trochę poruszał, rozruszał, żeby działał lepiej. Cieszę się, że już widzę, że jesteście i już przechodzimy dzisiaj do ćwiczenia. Ćwiczenie jest bardzo proste, tylko że my tego zwykle nie robimy. Zwykle sobie funkcjonujemy po tym świecie i korzystamy już z naszych, można powiedzieć, metadefinicji, metaobrazów, czyli że mamy, wiemy, co to znaczy, że niebo jest niebieskie i nie musimy sobie tego definiować. Dopóki nie mamy, nie wiem, pięciolatka, który się pyta, a co to jest drzewo? No może już będzie wiedział, co to jest drzewo. Może trzylatek się może spytać. Ale chodzi mi o to, że dostajemy pytanie od kogoś, kto nie jest, nie ma tych rzeczy standardowych dla nas jako coś normalnego i tego nie wie. I musimy to zdefiniować. Dzisiaj tutaj pobawimy się właśnie w taką sytuację, że przychodzi do nas kosmita, który w ogóle nie zna naszego świata i się chce spytać. Chce się spytać na przykład, co to jest balkon. I zadaniem twoim i moim będzie zrobienie krótkiej definicji balkonu. Nie chodzi o to, żeby była to encyklopedyczna definicja, ale chodzi o to, żeby opisać, zrobić krótki, krótką definicję balkonu, taką, jaka ci przyjdzie w, nie wiem, dziesięć sekund. Nie dłużej. Chodzi o tą szybką definicję, żeby szybko to zdefiniować. Na przykład balkon jest to taras na piętrze, albo balkon to jest taki dodatkowy pokój, który wystaje z mieszkania. I to jest świetna definicja, bo to pozwala nam pomyśleć, jak to zdefiniować, jak to nazwać i zrobić z tego zdanie. Bardzo bym zachęcał, jak będę pokazywał kolejną, kolejną rzecz do zdefiniowania, żebyście napisali to w czacie i wysłali mi to, co wy myślicie. Ja przykład pokażę Wam kolejny tekst, kolejne słowo do zdefiniowania, a Wy po prostu to zdefiniujcie. Jest to ćwiczenie trochę wymagające wyjście z rutyny, z takiego naszego myślenia szybkiego, schematycznego, w którym wszystko już jest wiadome, na myślenie bardziej analizujące, na umiejętność opisu, wejścia bardziej w głąb naszego myślenia. Czyli pierwszą rzecz, którą chcę, żebyście opisali, czyli zrobić definicję, zdefiniujcie, zdefiniujcie słowo piłka. Jak zdefiniujecie, napiszcie, żebym mógł zobaczyć, co zdefiniowaliście. Jaki macie pomysł, jak zdefiniować słowo piłka. Jestem bardzo ciekawy, czy uda Wam się szybko stworzyć definicję piłki.
Ok, mam nadzieję, że macie już tą definicję, nawet jeżeli nie widzę żadnego komentarza, to mam nadzieję, że ją stworzyliście, ją powiedzieliście nie tylko w myślach, ale powiedzieliście ją na głos, żeby zobaczyć, czy to jakkolwiek brzmi. Ja bym na przykład, na przykład dał taką definicję. Piłka jest to okrągły przedmiot, który służy do różnych gier i zabaw. I tyle. Albo druga rzecz, piłka to jest dmuchany przedmiot, który da się kopać, uderzać, podbijać i tak dalej. Więc widzę, że parę osób dotarło do nas, doszło, więc przypominam, co robimy. Próbujemy definiować proste słowa, próbujemy trochę inaczej podejść do słów, które znamy i spróbować je zdefiniować. Wyobrażamy sobie, że przychodzi do nas kosmita i nie wie, co to jest piłka, więc szybko szukamy definicji, próbujemy szybko powiedzieć. Definicja to jest taki, znaczy piłka to jest taki przedmiot, który jest pompowany, którym można grać i bawić się w różne zabawy. Na przykład taka szybka definicja i proszę Was o to, że jak wymyślicie tą definicję, napiszcie na czacie, bo widzę, że Was paru, parę osób jest na żywo, więcej osób zwykle ogląda to potem z odtworzenia, wy te, więc Wy też piszcie to, co, to, co wymyślicie. Trzecie słowo na dzisiaj to jest samochód. Ok, mam nadzieję, że już macie definicję, teraz ją napiszcie, przynajmniej powiedzcie na głos, a najlepiej jakbyście to napisali dla nas swój pomysł, jak zdefiniować słowo samochód. Ok, macie pomysł, jak zdefiniować słowo samochód? Mój pomysł to jest taki. Samochód, maszyna, która pozwala nam się przemieszczać w przestrzeni, na przykład, albo maszyna na czterech, zwykle na czterech kołach z miejscami do siedzenia i kierownicą pozwalająca przemieszczać się między różnymi miejscami. Mam nadzieję, że o, mamy tutaj, jest, udało się, pierwszy, pierwszy, pierwszy komentarz. Urządzenie mechaniczne służące do transportu osób i towarów. Bardzo taka konkretna definicja, super opisana. Myślę, że spokojnie mogłaby pójść do encyklopedii, więc bardzo dziękuję. Zróbmy kolejne, kolejne słowo. Pies. Jak zdefiniować psa? Ok, napiszcie to, co wymyśliliście. Jak zdefiniować psa?
Dla mnie pies to jest zwierzę, które często jest zwierzem domowym, lubi szczekać i ma ogon. I to jest świetna definicja, którą możemy już zrobić i ona wystarczająca. Świetna naprawdę zabawa. O, czworonożny przyjaciel człowieka. Znowu Instagram nam tutaj ratuje sytuację. Dziękuję Wam za aktywność na Instagramie. Czworonóg, najlepszy przyjaciel człowieka. Świetnie, super. Naprawdę fajna zabawa też dla Was, nie wiem, jak jedziecie samochodem z dziećmi, czy dla Was po prostu idąc sobie na spacer, spojrzeć na to, co jest obok mnie. O, budynek, jak to zdefiniować. O, nie wiem, lody, jak to zdefiniować. I to jest naprawdę fajne ćwiczenie dla naszego mózgu, które nas rozwija i pozwala inaczej spojrzeć, łatwiej nam się komunikować, łatwiej tworzyć nasze wypowiedzi. Jeszcze kolejne, mamy chyba dwa przygotowane jeszcze słowa. Radość. To już nie jest rzeczownik, znaczy jest to rzeczownik, ale nie coś, nie jest to przedmiot, więc może będzie ciężej. Czym jest radość? Może YouTube się trochę uruchomi dzisiaj z komentarzami, gdzie zwykle ostatnio było więcej komentarzy, ale dzisiaj najbardziej aktywny jest Instagram. Co to jest radość? Czym jest radość? Jak byście zdefiniowali radość? W kilku słowach. Ja bym powiedział, że radość to jest taki stan, w którym jestem bardzo szczęśliwy i się uśmiecham, na przykład. Taka prosta definicja radości. Fajnie to robić też w takim tempie, na dziesięć, pięć sekund, dziesięć sekund na definicję. Jest, mamy, mamy e, e, komentarz na YouTubie, prosta definicja, radość to poczucie szczęścia. Super, bardzo dziękuję za fajną definicję. Instagram pisze, uczucie objawiające się uśmiechem na twarzy i chęcią podskakiwania. Świetnie, bardzo fajna definicja. Kolejna osoba dołącza do naszych, do naszych definicji. Jedna z przyjemnych emocji wyraża na przykład, wyrażana na przykład uśmiechem. Świetnie. Ale napisała stan emocjonalny. Super. Eee, idziemy dalej. Mamy jeszcze fajne, myślę, że ciekawe, co teraz powiecie. Co to jest stres? Co to jest stres? Ok. Ciekawe, co napiszecie. Mój pomysł na stres jest taki, że jest to reakcja organizmu na wyzwanie, które może mnie przerosnąć. Teraz wymyśliłem. Nie wymyślałem tego wcześniej, wymyślam z wami na bieżąco, więc taki jest mój pomysł na definicję. A wasze? Jakie są wasze pomysły?
W ogóle rozkręcacie się, bo co kolejna de- definicja, tym więcej komentarzy od Was dostaję. E, silna emocja, pozytywna lub nie. Ok, super, czyli stres jako emocja. Dobrze, pójdźmy jeszcze do jednego, ostatniego, czyli czym jest muzyka. Jeszcze mamy poprzedni stan, w którym doświadczamy, że brakuje nam zasobów. Super definicja stresu. Bardzo dziękuję, bardzo mi pasuje do mojego spojrzenia na stres. A czym jest muzyka? Wszystkim, którzy dołączyli, bo znowu dołącz-, widzę, że dołączacie, próbujemy jeszcze robić krótkie, szybkie definicje. Jakby przyszedł do nas e, kosmita i pytał się, co to jest muzyka? W kilku słowach, co to jest muzyka? Próbujmy to opisać i napiszmy na czacie, w komentarzu, żebyśmy wiedzieli, czym jest ta muzyka, co to może być. Ok, dźwięki i cisza na przemian. Super definicja. Dla mnie to jest coś, co słyszę i co sprawia zwykle przyjemność, na przykład. Tak bym to, to, to nazwał. Rodzaj sztuki. Super. Dziękuję za kolejny pomysł na to, jak to można opisać. E, halo, halo YouTube. Czy ktoś więcej niż Ania jest na YouTubie? Super, bardzo Wam dziękuję. Jest to trochę inny typ rozgrzewki. Chciałem coś nowego zrobić, coś wyrywającego nas z rutyny naszej rozgrzewkowej, bo mamy zwykle cztery pięć takich rzeczy, które ja prowadzę. Bartek też ma cztery pięć takich różnego rodzaju ćwiczeń, które z Wami prowadzi. Raz na jakiś czas warto coś dodać nowego. Ania napisała, że coś miłego dla ucha, ta muzyka. Świetnie. Naprawdę zachęcam Was do tego, żeby sobie nawet zrobić tą presję tutaj też czasu, czyli żeby sobie ustawić stoper, żeby co, nie wiem, pięć sekund próbować, czy co dziesięć sekund zrobić definicję i zadziałać pod tą presją, zrobić coraz to trudniejsze słowa, na przykład zrobić inflacja, zrobić mm, ekonomia, zrobić prezydent, zrobić e, ustawa. No może nie są aż tak trudne, ale są to rzeczy ciekawe do, do definiowania, asfalt i tym podobne. Jeżeli będziemy potrafili zdefiniować szybko takie z miejsca, takie słowa, takie przedmioty, to powiem Wam, że naprawdę łatwiej nam się komunikować, bo będzie nam łatwiej nazywać rzeczy po imieniu, łatwiej przekazać to, co mamy w głowie, bo będziemy mogli zdefiniować swoje myśli. E, więc zachęcam Was do takiego typu ćwiczenia, do tego, żeby też w ten sposób rozgrzewać nasz mózg. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za, e, za to, że, że jesteście z nami i że ćwiczymy nasz mózg. Do zobaczenia w takim razie za tydzień e, z moim bratem prawdopodobnie na kolejnej rozgrzewce. Do widzenia, cześć.